Witam serdecznie o poranku w niedzielę z Ogrodu Marzeń. Ja bardzo lubię rano chodzić do ogrodu, bo kocham wschody i zachody słońca, ale gdy idę rano, to mam całą twarz w pajęczynach, pełno pajęczyn, zbieram wszystko i zanoszę później do domu. Drodzy Państwo, u nas lato wyjątkowo długie, wyjątkowo słoneczne, ciepłe, bardzo piękne, no suche, na razie wciąż nie pada. Staramy się ratować wszystkie rośliny w ogrodzie po kolei, tak żeby żadnej rośliny nie stracić. Nie jest to zadanie łatwe, ponieważ ciągle trzeba biegać z konewkami, no ale nie ma innego wyjścia i trzeba temu podołać. Ogród bardzo szybko się teraz zmienia, ponieważ jest takim ogrodem zasychającym. Te rośliny nie są już takie piękne, zdrowe, zielone, jak być powinny, bo jeszcze nie powinny spadać liście, ale właśnie z tego względu, że jest sucho, no to wszystko troszeczkę wcześniej się tutaj yy, przyspieszyło i wygląda to nieco inaczej, ale będziecie mogli Państwo za chwileczkę sami się o tym przekonać. Ja widzę, nie oglądając też niektórych z Was ogrody na YouTube, to widzę, że macie piękne, zielone ogrody, czyli albo u Was jest bardziej wilgotny teren, albo po prostu częściej pada. U nas jest nieco inaczej, ale zapraszam serdecznie mimo wszystko na ten spacer po naszym ogrodzie. Chodźcie ze mną.
Na początek zaczynam od bardzo pięknego krzewu Lagerstroemii indyjskiej. Wydawało mi się te pąki, które były malutkie, że nie zdążą zakwitnąć, ale przy tak fantastycznej e, pogodzie słonecznej, ciepłej, zakwitły wszystkie. I wygląda Lagerstroemia prześlicznie, bardzo delikatnie, bardzo przyjemnie pachnie, e, bardzo ładne kwiaty. Bardzo pięknej urody, fioletowe, bardzo mi się podobają. Ogromnie się cieszę, że nie są białe. Z białych też bym się cieszyła, ale myślę, że troszeczkę mniej. Bardzo ślicznie tutaj są ułożone też liście. Liście są o tyle ciekawe, że jesienią przebarwiają się na ognisto-czerwony kolor i też wyglądają bardzo ładnie. I tutaj przepiękne, puszyste kwiaty Lagerstroemii indyjskiej i jak Państwo widzą, tych kwiatów jest dosyć dużo. Po raz pierwszy zakwitła w gruncie i bardzo się z tego cieszymy.
Tu jest taki bardziej cienisty kącik, wiśnia piłkowana Kiku Shidare, to jest wiśnia, która ma ponad dwadzieścia lat, widać jaki piękny, gruby pień, a pod nią już prześlicznie zazieleniły się szafirki. Ja wszędzie na rabatach rozsypywałam ziemię kompostową i muszę powiedzieć, że to dużo, dużo roślinom pomogło, bo gdy podlewam, to ta ziemia tak szybko nie wysycha, jest bardziej wilgotna. Tam po lewej stronie jest następny krzew, to jest judaszowiec kanadyjski, też wiele razy Państwu pokazywałam. No i nasze przepiękne, kolorowe, różne hosty. Mamy różne odmiany, między nimi kwitły floksy wiechowate. Jeszcze gdzieniegdzie widzę, że kwiaty mają, ale już, już tutaj mniej. Hosty też tutaj podlewamy, no wszystko wymaga podlewania tak naprawdę. Nie ma takiej rośliny, która by nie wymagała. I lilie. Lilie teraz może nie są szczególnie dekoracyjne, chociaż też wyglądają tak, można powiedzieć, śmiesznie, ponieważ kwiaty, gdy przekwitną, się ścina, natomiast pędy trzeba zostawić, aż zasną i dopiero wtedy ściąć można. Skalniak. Skalniak jest ładny, zielony. Cały czas jest tutaj zimozielony, bo są iglaki. Bardzo pięknie też wygląda lawenda i wilczomlecz mirtowaty. Kwitnąco już tutaj nie jest, bo co miało kwitnąć, przekwitło, ale myślę, że mimo wszystko wygląda ładnie. Ja tutaj przybliżę, jak wygląda wilczomlecz mirtowaty o srebrzysto-szarych liściach, bardzo ładnie ułożonych wzdłuż długich pędów. Wygląda bardzo ciekawie. Ślicznie się tutaj rozrasta, doskonale się czuje, a nawet udało mi się już pobrać od niego młode sadzonki. W ogrodzie japońskim troszeczkę rododendrony, jak widać, chorują, w sensie na brak wody. Podlewam, cały czas podlewam, ale to też już mówiłam Państwu, że nie jestem w stanie w ciągu jednego dnia podlać całego ogrodu. Nie ma szans. Tutaj koleusy bardzo ładnie wyglądają w donicach i muszę powiedzieć, że tutaj po tej stronie czują się świetnie. Tu jest słońce zachodzące i wyraźnie im sprzyja, ani jakoś tak nie więdną, tak jak tamte po drugiej stronie, bo tam bardziej słońce przygrzewa. I ślicznie tutaj rosną. No i fuksje i pelargonie. I myślę, że przyszły rok chyba jednak tutaj postawię, żeby tych koleusów było więcej, bo jest bardzo kolorowo z nimi. Ja je bardzo lubię. Zimą też są ładne na parapetach. A tutaj już jest ogród japoński. Kwitnące wrzosy, bardzo pięknie kwitną wrzosy. Na różowy kolor, ślicznie.
I chyba to są jedyne kwiaty już tutaj w ogródku japońskim. Kwiaty takie jesienne. Natomiast wszystkie inne, które tutaj są, kwitną wiosną. Jest tutaj ogród już po przycięciu. Proszę zobaczyć, jak wyglądają u nas roślinki. No te, które wymagają częstszego podlewania, no to podlewam. Inne są tak troszeczkę zostawione same sobie. No niestety nie czują się najlepiej. Nasza dama Jona Greczynka i bardzo ładnie kwitnący zawilec japoński, bardzo piękne kwiaty białe. I chyba ten biały, no nie wiem, przynajmniej na razie wszystko na to wskazuje, że będzie tą odmianą, która później troszkę zakwita, ale dłużej kwitnie, bo różowy już w zasadzie przekwitł. Kirengeshoma dłoniasta, kwiaty kirengeshomy i też lubi wilgoć, trzeba ją podlewać, pilnować przynajmniej co jakiś czas, żeby miała ziemię wilgotną. Kwiaty bardzo ładne, żółciutkie, bardzo ciekawe, liście zresztą też są bardzo ładne. Parzydła leśne też jakoś tutaj trwają w tym wszystkim suchym, choć jest to miejsce, które uchodziło za najbardziej wilgotne, no ale nie w tym roku. Ostrokrzew kolczasty, ja ostrokrzew przycinam. Na razie zaczęłam delikatnie od dołu go formować, ale widzę, że on to uwielbia. Trzeba będzie go tutaj też uformować, bo jest to bardzo ładny, bardzo ciekawy krzew zimozielony. I wchodzimy do naszej części bardziej takiej ozdobnej. Szałwia omszona wciąż kwitnie, świetnie sobie radzi. To jest doskonała roślina na miejsca słoneczne i na miejsca suche. Poradzi sobie bardzo dobrze, poradzi sobie znakomicie. Pałecznik chiński, a pod nim ciemierniki i szafirki. Szafirki już też wypuściły liście. Ale tutaj jest taki kącik i w tym kąciku jest powojnik południowy, który ja bardzo lubię, ale myślę, że i Państwo też go polubiliście, bo kwitnie, proszę zobaczyć, burza kwiatów, no szaleństwo kwiatów, same kwiaty. Bardzo ładnie kwitnie i bardzo przyjemnie pachnie. Każdy zwraca uwagę, bo zapach jest bardzo, może nie intensywny, ale wyczuwalny i bardzo przyjemny. Bardzo piękne pnącze, bardzo wartościowe. A tutaj już tak wyglądają kwiaty, które wcześniej kwitły, już przekwitły, ale tych kwiatów tutaj cały czas pojawiają się kolejne, o, pąki kwiatowe i to kwitnienie tutaj cały czas się, że tak powiem, przedłuża. No, tutaj mamy świerki konika i, i, i róże.
Koleusy jeszcze są w donicach, jeszcze na razie nie sadziłam narcyzów. Irga. Irga to też bardzo ciekawy krzew, bardzo ładne liście, wiosną kwiaty miododajny, uwielbiany przez pszczoły, a później piękne czerwone korale, uwielbiane przez ptaki. Na tej rabatce przy domu kwitną róże i kwitnie werbena. Werbena się wysiewa, werbena się rozrasta i jest tutaj piękna. Troszeczkę tak mm, nie za bardzo chce stać, jak wiatr wieje, czy jest, no teraz nie pada, ale jest taki mocniejszy deszcz, to ona tutaj jakoś tak się pokłada, chociaż nie powinna. I hibiskus bylinowy, hibiskus, mm, przepiękne, ogromniaste, cudowne kwiaty, no ślicznie wygląda. Za nim szkarłatka chińska, szkarłatka, która ma jeszcze zielone owoce, jeszcze gdzieniegdzie kwitnie. I bardzo szybko, jak tylko owoce dojrzewają, robią się czerwone, no natychmiast stają się pożywieniem dla ptaków. Tutaj właśnie ma te owocki zielone, które są bardzo ciekawy kształt mają. Agapanty jeszcze są w donicach, ale będziemy pod koniec tygodnia, przymierzamy się, że będziemy je przewozić już, już do domu. Widzą Państwo, jak u nas wygląda trawnik. Skosiliśmy go po trzech tygodniach albo nawet dłużej. No i ta trawa jest, właściwie no nie ma trawnika, gdzieniegdzie jest zielono, a tak naprawdę jest tutaj wszystko zaschnięte. Wygląda to no, dosyć marnie, że tak powiem. No i tutaj jest taras, na tym tarasie też jest bardzo kolorowo, też są koleusy, też są pelargonie i nad nimi wisteria. Wisteria, którą ciągle muszę przycinać, na razie przestała kwitnąć i dobrze, niech kwitnie wiosną, bo wtedy jest najpiękniejsza. I tak wygląda. A tutaj jest nasza taka mała rozmnażalnia różnych roślin. Gdyby ktoś przyjechał i chciał sobie kupić, no to mamy tutaj te rośliny, które aktualnie nam się rozrosły i sprzedajemy. Hortensja bukietowa, Fraise Melba, ona ta, które tutaj kwiaty przykwitły, są właśnie takie piękne też różowe. Natomiast jeszcze nie, gdzieniegdzie zaczęły kwitnąć biało-różowe, takie świeże kwiaty, piękne. Bardzo też ciekawy krzew. Przetacznik pod bukiem. Przetacznik to taka kolejna roślina, którą mogę powiedzieć bylina po szałwi, która uwielbia słońce, uwielbia suszę, może nie uwielbia, ale doskonale sobie radzi. Nie potrzebuje podlewania i rozrasta się i bardzo dobrze. No takie rośliny też są potrzebne w ogrodzie, bo teraz wszystko się tutaj u nas trochę pozmieniało.
A tak wygląda zawilec japoński różowy. On już tutaj przekwitł. Ja myślę, że też troszeczkę właśnie ta susza spowodowała, że tak szybciutko przekwitł. Natomiast guzikowiec zachodni, który dotrzymuje mu tutaj towarzystwa, robi się coraz piękniejszy. Kuleczki takie bordowe, bardzo piękne. Rdest himalajski też, też się trzyma, ale to nie jest tak zupełnie, że on jest odporny na suszę. Nie jest, trzeba go co jakiś czas podlewać. Miliny świetnie sobie radzą. Miliny przepięknie tutaj kwitną, bardzo ładnie. Wciąż jeszcze jest z nimi kolorowo. A może tutaj przejdziemy tą alejką. W szklarni wciąż jeszcze są pomidory, cały czas dojrzewają. A tutaj zrobiło się na rabacie liliowcowej całkiem przyzwoicie, całkiem kwitnąco. To jest szczypiorek czosnkowy, który rozkwita coraz bardziej. Coraz więcej ma tutaj kwiatów i jest taki rząd właściwie aż do damy kwiatowej. Bardzo się cieszę, że polubił się z liliowcami, ponieważ brakowało mi tutaj jakichś kwiatów, które mogłyby rosnąć, nie zagłuszałyby liliowców swoimi korzeniami, ale też nie bałyby się liści liliowców. Te liście też tutaj troszeczkę żółkną, ale już przestałam nawet wyrywać, bo to już blisko połowy września. Już po prostu nie ma nawet sensu z tym walczyć. I tych liści w maju, w czerwcu, w lipcu jest tutaj bardzo dużo. Tu nie widać żadnej wolnej przestrzeni. Są same liście, dlatego też musiała być taka roślina, która właśnie nie będzie się bała tych liści. I myślę, że szczypiorek czosnkowy poradził sobie tutaj dość dobrze. Na tej mieszanej rabacie zaczynają już ładnie różowe tutaj rosnąć rozchodniki. Rudbekia jest podsuszona, też jej pomagam jak mogę, ale widać, że, że no tak ledwo, ledwo się trzyma. Tutaj zrobił się nam troszeczkę też taki jakby <laughs> bałagan przez to, no bo te roślinki delikatnie no padają, no po prostu padają, no pomaga się im ile tylko możemy, no ale rok jest bardzo taki specyficzny, można powiedzieć. Bardzo piękne kwiaty rozchodników, bardzo ładnie tutaj różowo będą ozdobą długo, długo do późnej jesieni.
Jeszcze tutaj te astry krzaczaste nie zaczęły kwitnąć, choć wszystkie astry wysokie już rozpoczęły swoje kwitnienie. Kwitną i białe, kwitną i różowe, a te na razie jeszcze nie. Na dachu Muzeum Kwiatów wspina się chmiel i właśnie ja sobie tak zamarzyłam, żeby cały tutaj ten daszek był właśnie porośnięty chmielem. On tak niby się trzyma, ale gdy przychodzą silniejsze wichury, to zdarza się, że te, chmie-, że te pędy chmielu zostają zrzucone. Próbowaliśmy je jakoś podwiązać, no troszkę się udało i teraz wygląda prześlicznie, gdy pojawiają się szyszki. Bardzo lubię, gdy są kwiaty i gdy pojawiają się szyszki, bo są taką śliczną tutaj ozdobą. Ale trzeba też pamiętać, że chmiel jest to roślina dość ekspansywna i trzeba go trzymać w ryzach, bo potrafi sobie wyrastać w zasadzie wszędzie. Mnie się udało, że tutaj akurat jest w tym miejscu i nigdzie nie, nie wyrasta na boki, no ale z drugiej strony jest tutaj też trawnik, gdy kosimy trawę, może też właśnie y, przez to. Miskanty olbrzymie, miskanty też poczuły się już bardziej tak jesiennie, od dołu zrobiły się brązowe, u góry są jeszcze zielone. My je jesienią będziemy ścinać, ponieważ ja nie lubię zbierać ich liści po ogrodzie, gdy przychodzi wiatr, targa liście i wszędzie te liście są. Niektórzy tworzą bardzo ciekawe kompozycje, ale ja myślę, że tego nie zrobię. Roz, rozplenica japońska, piórkówka, bardzo też ciekawe kwiaty. I też zostawiam zimą. Dlaczego na zimę? Dlatego, że gdy przychodzi szron, pruszy śnieg, to wtedy bardzo ładnie wyglądają ich puka, puchate kwiaty, obsypane właśnie śniegiem czy oszronione. I nad nimi stewarcja kameliowata. Stewarcja teraz może nie jest ozdobna, bo nie ma kwiatów, ale ma ciekawe liście i też jesienią bardzo pięknie się przebarwia, jest bardzo ciekawa. Tu kolejna ciekawostka, Edgeworthia papierodajna, przepięknie się rozrosła. Jestem szalenie ciekawa, czy zaszczyci nas swoimi pięknymi, żółtymi kwiatami zimą. I też widać, że troszeczkę podsycha, też ratujemy się wszyscy tutaj nawzajem, jak tylko można. A to jest też kolejna ciekawostka, hurmia wschodnia. E, owoców nie miała, ale troszeczkę wiosną przemarzła, odbiła i teraz też bardzo ładnie wygląda, też ma takie ciekawe liście. Jak będzie dalej rosła, no będę Państwu pokazywała, bo to są rośliny, które tak w naszym klimacie no potrzebują szczególnej troski, bo nie zawsze sobie dają radę. Wszystko zależy od tego, jaka jest zima, czy jest łagodna.
Rdestówka Oberta wspina się po dachu altanki. Kiedyś była tutaj bardziej bujniejsza, duża. Przepięknie teraz jesienią kwitnie na biało. Dlaczego jest mniejsza? No dlatego, że wiatr ją też powalił, chociaż była przywiązana. I ja wczesną wiosną przycięłam, nie mogłam sobie poradzić z podniesieniem tych pędów, więc przycięłam ją niziutko. Ona pięknie nie tylko, że odrosła, ale jeszcze też zakwitła białymi kwiatami. A tutaj chyba mąż daje jakieś znaki z wędzarni, a tutaj się dymi. No my często wędzimy kiełbaski, boczki i szynki, więc dzisiaj też nadszedł ten czas, że właśnie wędzimy. Nie kupujemy, tylko wszystko mamy tutaj z własnej wędzarni. Oliwnik dwubarwny. Dlaczego idę do oliwnika? Ano dlatego, że oliwnik kwitnie. Oliwnik jest bardzo piękny, ma śliczne, kolorowe liście, dwukolorowe, czasem trzykolorowe, czasem jednokolorowe, różne, ale jest to o tyle ciekawa roślina, że jest ona zimozielona, bardzo lubi być przycinany, można go zastosować na żywopłoty, jakby ktoś chciał zastąpić na przykład nie tuje, tylko mieć taki zimozielony żywopłot nieco inny, to jeśli się go będzie pięknie przycinało, formowało, to będzie miał ciekawy kształt, będzie się zagęszczał, ale i też oprócz tego ma kwiaty, bardzo drobniutkie kwiaty, białe, malutkie, ale niesamowicie pięknie, intensywnie pachnące. Wiele razy już mówiłam, że te kwiaty są wykorzystywane do najlepszych francuskich perfum i widać te malusieńkie, takie niepozorne kwiatuszki. W tym roku jest ich zdecydowanie mniej. Nieraz bywało tak, że był wręcz obsypany kwiatami i zapach był cudowny. Dzisiaj nie czuję, bo czuję z wędzarni dym, więc <laughs> nie mogę powiedzieć, czy pachną, ale na pewno pachną, bo nieraz przechodziłam tędy, zresztą też wiele osób zwiedzających i zawsze za zapachem wędrowali właśnie do tego krzewu i przyglądali się, co też tutaj tak pięknie pachnie. Bo żeby te kwiaty dostrzec, no to trzeba się troszeczkę postarać, bo jak jest ich dużo, są widoczne, ale gdy jest ich niewiele, no to są schowane tutaj pomiędzy e, dużą ilością pięknych liści. Ale myślę, że warto na niego zwrócić e, uwagę. Tutaj też mam bramę z chmielu. I tutaj ten chmiel muszę bardziej pilnować, ponieważ idzie mi na cyprysik groszkowy Na inne rośliny, jak to chmiel lubi się wspinać. Tutaj chyba się wspiął, zaraz popatrzymy na katalpę, tak jest, do samej góry. Ale że katalpa jest dzielna, silna, to już tutaj nie usuwałam, nie chciałam jej zniszczyć. Na razie może być, ale wiosną to wszystko zostanie mocno przycięte, ponieważ ja chmiel przycinam prawie do ziemi. Wiosną on odbija i potem rośnie bardzo ładny, bardzo piękny. Tutaj jest żeleźniak Russella, zostały takie suche pędy po pięknych, żółtych kwiatostanach. To też bardzo ciekawa bylina. Liście są bardzo przyjemne w dotyku, takie mięsiste, milutkie i gdy zimy są takie łagodne, to część tych liści pozostaje zimozielona, a więc też bardzo fajna, bardzo wartościowa roślina. Jak ktoś ma jakieś pagórki, górki czy duże rabaty, jak najbardziej można sobie posadzić. Nie jest to roślina jakaś szczególnie ekspansywna. A ja pożegnam się z Państwem, życzę Państwu miłej, pięknej niedzieli, udanej, pełnej e, radości. Wszystkiego dobrego dla Państwa i do zobaczenia.